Witam się z Państwem Adam Bartek! Zagramy... <laughs> Pozdro. Zagramy sobie w fifkę. Mówisz co gram, bierze, mój kuzyn też będzie grał ze mną, bo to będzie wyjątkowy odcinek. Zrobimy coś takiego, że on zagra jako... Ze mną w jednym zespole. Sepson 123. Napisał, żebyśmy zagrali mecz Wolfsburg-Bayern.
Wolfsburg Bayern.
Oczywiście bierzemy jak zawsze słabszą drużynę, czyli bierzemy Wolfsburg. Zagramy.
Bayern.
Bayern jest słabszy?
No.
Faktycznie. Weźmiemy Wolfsburg. Będziemy razem grali w jednej drużynie, także na dwa pady, więc pewnie przegramy, bo gramy na legendarnym. Nie zmieniam mojego założenia programu, że gram zawsze na legendarnym. Wyjątkowy odcinek, tylko oczywiście zaczynamy od otworzenia paczek. Otwieramy Ultimate Stream.
Pewnie jak zwykle gówno.
No to wiadomo, ale zobaczymy, jakie gówno wyskoczy. Otwieramy Ultimate Team, przeglądaj paczki, tak są dwie za darmo od EA Sports, uwaga. Kurwa, co to jest?
Ale jest złota. <laughs>
Dobra, do składu wrzucamy to, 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 to.
To...
Aha, to tylko można użyć. O, to dobra. O, będę mógł od razu nową paczkę kupić. To bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze jedna paczka. Kurwa mać! Czarny Czech.
Gebre Selassie.
Czarny Czech. Tak, kupujemy paczkę. Taką samą za 7,5, a może jakaś promocyjna, ale nie stać nas oczywiście. Dobra, kupujemy taką. <coughs> Uwaga, może kupiona paczka będzie szczęśliwa.
Ładna. Tak.
Zaczynam wątpić w FIFA, powiem wam. W chuj, chuj jej w dupę.
Zawsze mogło być gorzej.
No zawsze mógł wypaść na przykład...
Mertesacker. <laughs>
Bierzemy sobie Wolfsburg, tylko jeszcze zaktualizujemy składy, ale to nie będę wam tego pokazywał. Myślisz, że to jest dobre?
Nie, słuchaj, jak chuj, na bank.
Chcecie biszkopta? Chcesz biszkopta?
Nie, no thanks.
Dobra, no bierzemy. Szybki mecz, dwa mecz. Zagramy w Wolfsburgu, nie? Dawaj.
Tak jest.
Wskakuj. Szwabia. Jep, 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 jep.
Zielony shit.
Uwaga. Bayern!
No i nie ma jakiejś takiej dużej różnicy między nimi.
No jest właśnie.
Jakaś, ale jakiejś szczególnie dużej nie ma.
Jeszcze ustawiamy składy i czas. Dobra, oczywiście, żeby nie było, będzie legendarny. U nich. Tak jest, lato. Przepraszam. Bezchmurnie, bo po co nam takie pierdoły tutaj. No i ustawiamy składy. Kogo my tu możemy? Mamy Dosta w ataku, zaraz obczaję to. On jest za wolny. Nie może być Bendtner.
No to Kryzę.
Bendtner!
Kryzę. Kruzę daj. Kruzę daj, panie.
No dobra.
Draxler, on jest dobry, on musi być.
Draxler, Julien, tak. Strzałkę.
Caligiuri, Vieirinha, no dobra, dobra, Trash, trash, trash.
Trash. Trash. Schürrle, Schürrle. Trzeba wrzucić Schürrle.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ty, patrz jakie statystyki ma Naldo.
Wow, shit to.
Ty, cześć Ronaldo, tak nie? Trochę.
Ronaldo, Nando. Schürrle, Schürrle, Schürrle.
No czekaj, czekaj, czekaj.
I Dante tutaj jest, o kurwa. Patrz, jest Dante.
A, jak przegramy, nie, jak wygramy,
To wygramy.
to wygramy. <laughs> Dobra, uwaga, uwaga. Piękne starcie, taki trochę niemiecki klasyk ostatnio. Wolfsburg z Bayernem. Czy Robert Lewandowski ustrzeli Wolfsburgowi 5 bramek? I proponuję coś takiego zrobić, co ja zawsze robię, że bierzemy formację <coughs> i damy 5 obrońców. Bo jak gramy we dwóch, to może być kurwa bardzo źle.
Tak.
Tak o.
Okej, to będzie...
Ja na tym grałem Lechem i Lechem wygrałem z Bayernem. Damy sobie defensywny i grę z kontry. No i gramy! Ja jestem czerwonymi? No czerwono, tak, tak.
Tak, ty masz czerwony znacznik.
Spokojnie jest Robben, jest egoista. My piłki nie będziemy w tym meczu mieć.
No wiem.
Kurwa, jaką podał, no ludzie, to miało być prostopadłe, takie ładne. Wiem, jak przegramy, to musimy sobie napchać biszkoptów do buzi i musimy je zjeść. <laughs> A tyle biszkoptów razem, to nas zasuszy i umrzemy. Będzie taka...
Taka śmierć.
Tak, nagrana śmierć. Dwóch studentów z Wrocławia zginęło <laughs> podczas nagrywania FIFA.
<laughs> Podczas jedzenia biszkoptów.
<laughs> Ale śmieszki, <laughs> to jest śmieszne. Ja się nauczyłem w tej FIFA, że jest coś takiego, że jak się rywal długo utrzymuje przy piłce, to trzeba trochę spuścić z tonu i się cofnąć, oni wtedy popełniają błędy.
I tak sobie.
Jak naciskasz, to oni będą dużo, właśnie dużo mieć piłkę. Bardzo się zrozumieliśmy w tym momencie.
No trochę.
Ja chciałem się cofnąć. Nie biegnij nim! Wracaj nim! Zmieniaj zawodnika, żeby był jak najbliższy tej drugiej linii, bo obrońcami nie możemy.
Spokojnie. Spokojnie, trzeba się wyluzować.
Spokojnie, trzeba się wyluzować. Ej, jak ty to powiedziałeś, że tego typu mecz to jest rakowisko, tak?
Tak, rakowisko.
<laughs> Rakowisko. Znaczy, dzisiejszy mecz ma podtytuł <laughs> Rakowisko. Ziomek! Kurwa, bo ci jebnę!
Spokojnie.
Yeah! Ale to fajnie jakby była czerwona, motherfucker.
I jebnął.
Te emocje. Te akcje. Zagrałbym ci, ale przepraszam. Gdzieś jesteś?
Tu, tu, tu.
Dół. Ej, ja tu podawałem.
Ale dół, ale dół.
Dobra, bo ta FIFA oszukuje w sterowaniu, jak już mówiłem. Ej, dobrze nam idzie. Lewandowski przy piłce, spokojnie. Zabezpiecz tam środek, a ja tu... Dobrze, zajebiście, kurwa.
O!
Nine!
Nein! Nein!
Nine!
Nein!
Wstawaj!
Nie umieraj.
Nine!
Tak się kurwa staraliśmy. Ej, ale ta akcja była z dupy.
No bo on tam leżał i umierał.
Oni powinni wybić piłkę. Robben podawał. Fake, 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 fake. Nie dość, że Alonso z główki, to jeszcze Robben podawał. Puh! Chyba ich jebło w tej Fifie. EA Sports, it's a fake.
Cyny fake.
It's a fake. Ej, faul! O ty kurw... Dobra, nie, bo ten pressing nie działa na legendarnym. To nie można, nie można, nie można, nie można, nie można. No i już przegrywamy, czyli te biszkopty chyba nam nie uciekną. Biszkopt challenge. Tworzymy nowy challenge. Pewnie było coś takiego, ale było z piankami. To my stworzymy biszkopty, których jest tyle. Na pewno jest tego...
Na pewno tak, na pewno dużo.
Tak, wystarczy. <laughs> Nine! Kurwa, źle, no... Aj! Nine! <laughs> No kurwa! Boże święty rakowisko. Już jest 31 minuta i gówno się dzieje.
Nine! Te strzały.
Ty, 100% podania tu i tu były. Czaisz to?
Tak? Ładnie.
Jaki poziom mamy? Podawaj na bok maksymalnie, na bok, na bok, nine! Aha, bo dobra, sorry, ja zapomniałem, że jesteśmy tymi białymi. Kurwa, odskoczyła mu piłka, naprawdę, nie no, nie wierzę w to. Fake! <laughs> Fake, fake, Lewandowski zagrał ręką.
Spalony?
Ej, przepraszam, podawałem na bok. Ej, dobra, nie da się sterować w tej Fifie. No daję maksymalnie na bok, no.
Spokojnie. Wyluzuj.
Sam się wyluzuj.
Bez agresji.
Aaaa.
To tylko Bayern.
Tylko Bayern.
Tylko Baja.
Dante do ataku, wkurwił się. Boże. Ej, dobra, trzeba trochę defensywę zmniejszyć jednak, bo to nie da rady.
Dante! Czemu? Czemu Dante? Czemu wyszedłeś Dante?
No ja nie wiem, on sam tam był. Co ja miałem zrobić? Ślizg, dobrze. Ej, to dawaj teraz zmienimy się na Bayern.
Nie.
<laughs> Ej, w sumie mogliśmy grać Bayernem we dwóch, wiesz?
Dobra, dawaj. I ciśniemy dalej, dopiero 402 minuta. Patrz, co 20 minut nam, co 21 minut nam strzelają.
<laughs> Ale sromotne rakowisko. Ale przynajmniej są gole, w końcu są bramki w moim filmie. <laughs> Więcej niż jedna. O.
No dawaj kurwa tą piłkę.
Ej, dobra, na dwóch się nie da tak grać, musielibyśmy naprawdę trochę poćwiczyć. To jest legendarny. Samemu się tu ciężko gra, a co dopiero razem, gdzie my nie myślimy tak samo.
W ogóle nie myślimy.
W ogóle nie myślimy. <laughs> Myślimy? Co? Co to jest?
Robben nie poda, patrz, nie poda. Jak Robben? Jak to Robben? Daj mu piłkę, daj mu piłkę.
Nie da się, kurwa. Rzeczywiście sam szedł.
No.
Ja już chyba powoli zacznę biszkopty zapakować do mordy.
Dobrze, koniec, koniec połowy. Dotrwaliśmy tylko z 2-0, nie jest źle. Zaczynam... 36% posiadania piłki.
To jest rakowisko dramatyczne.
Dramatowisko.
No kurwa!
Dobrze, ale dobrze, dobrze, doszedłeś do strzału w końcu.
Ale to jest nasza pierwsza akcja w tym meczu.
Tak jest. Tak, pewnie, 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 pewnie.
Myla! Spierdalaj. <laughs> Wojna z wiatrakami, nie? Bez kitu.
Tak.
<laughs> Kurwa. Nic się nie dzieje, nic.
No, ale patrzcie, Robben gra jak Robben. Robben gra jak Robben.
Nie, ale się nie liczy, bo przy golu podawał.
Nie, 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 nie.
Super.
Ty do mnie wyrzucałeś, czy ja wyrzucałem?
Ty wyrzucałeś.
Do siebie wyrzuciłem, aha.
<coughs> No właśnie nie wiem, jakim cudem.
Też tak mnie to zastanawia.
Niech mu zajebał! Dawaj szybko, bo on leży.
Podaj!
No ziomek! No chciałem, ale nie dało się podać, dało się tylko strzelić. Jestem Robben. No ziom, no przepraszam.
No i chuj, no i pograny, bo już mu się Robben włączył.
Oj. No Robert. Robben Lewandowski.
Thomas Muller.
Jakby to był gol.
Ja bym płakał. Tej! Tej! Udało się.
No coś ty zrobił! O! Fuck!
Kurwa!
No jaka akcja była! Panie, jeszcze raz!
Aj, aj, aj.
<laughs> Nie! Wbiłem się w ciebie, kurwa, kontuzja będzie! No nie!
Dlaczego? Jakie rakowisko?
Why?
Nope! Nope!
Jakie to jest głupie. Nie da się wykorzystać błędów w tej FIFA przy takich botach, to jest chuj.
No.
A ja Lechem z nimi wygrałem.
Wolfsburg jest po prostu słabszy, nie?
Dobra.
A więc nasz zajebisty mecz przegraliśmy. No w sumie byliśmy z góry skazani na porażkę, także nie udaję, że mogło nam się udać. I muszę teraz wpierdolić te biszkopty. Kuzyn stoi obok, bo po meczu stwierdził, że chce się ich zabić, bo przegrał pierwszy mecz w życiu i generalnie chciał się zabić, ale go udało się uratować. Chodź, chodź tu, chodź.
Smutek, żal i tragedia.
Pokaż, jak wyglądasz. I popatrzcie na niego. Co? Chciał się zabić, no rozumiecie to? Masz, wysmarkaj nos. I oczy powycieraj, no. A ja teraz się zajmę jedzeniem biszkoptów. Dobra. Ale mam je pogryźć od razu, czy tak powsadzać je?
Nie wiem.
Dobra. O. Ej, to rani mi te. O.
Moje życie mnie rani. Smaczne? Chcesz więcej?
Kurwa, jak sucho. Dobra, ale wykonałem to, co powiedziałem, że zrobię, jak przegram. W sumie chujowe to było. Ale łapkujcie! Cieszę się, że oglądaliście ten film. Jeżeli dotrwaliście do końca tego sromotnego rakowiska i mojego jedzenia biszkoptów, to dziękuję wam bardzo serdecznie. Piszcie w komentarzach, jaki kolejny mecz mam nagrać. No i tym razem oczywiście będę już sam grał. Nie będę z kimś, no bo wiadomo, to raczej się nie uda, dopóki byśmy nie poćwiczyli. Życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Na razie.